Hejka, dzisiaj będziemy pokazywać nasze całe studio do nagrywania, gdzie będziemy nagrywać różne rzeczy. Jest to zrobione.
Też będą, ja też powiem tak, że tutaj też będą na przykład takie rzeczy z wakacji. Na przykład jak będą wakacje, to mamy tutaj rzeczy na przykład wakacyjne, że jak jeszcze nie będzie wakacji, to mamy tutaj jakieś koła też y, do pływania, różne rzeczy. Y, tutaj mamy też jakieś buty, takie do sprzedaży, różne rzeczy, walizki też, takie wózki, takie inne różne.
No. No, no, no.
A teraz przejdźmy się i wam pokażę. Chodźcie za mną.
Po, poczekaj, najpierw studio.
Na, poczo- na początku tutaj jest Na początku tutaj jest studio.
Nie, nie pokazuję.
Całe nasze studio.
Tak, jak wchodzimy, poczekaj.
Teraz,
Jak wchodzimy, tu mamy pandę, jak widzicie. Tutaj postawiamy telefon, tutaj będzie siedzieć Lena, tu będę siedzieć ja. Ym, tutaj mamy jakieś takie niezbędne rzeczy do nagrywania, na jakieś challenge albo coś. I czasami jakieś rzeczy na święta, na przykład torba, mamy uszy.
dobra,
No, teraz
chodźcie za mną. Tutaj przechodzimy, dotąd jest właśnie to. A tutaj właśnie mamy tak, te rzeczy, te rzeczy wakacyjne, taki pokój z rzeczami naszymi, żebyśmy mogły sobie różne te rzeczy brać.
tutaj mamy taki pokój. Tak, ale też, ale też tutaj, tu będziemy mieć jakby jakieś, na przykład y, będziemy musieli dwadzieścia cztery godziny wytrzymać w jakimś domku, na przykład w takim domku z kartonu i właśnie tutaj będziemy siedzieć na przykład w tych domkach. I dlatego tu mamy tak dużo pustego miejsca, żeby te challenge jakby zrobić.
Dobrze, teraz przejdziemy do następnej części, bo to jest tak w ogóle mój strych, a my tu sobie robimy. I tutaj są wszystkie jakieś nasze stare, niezbędne rzeczy, czyli telewizor, pokażę choinka, no, yy, Klaudia wam wszystko pokaże i będzie mówić, a ja tutaj idę do naszego strycha, żeby też pokazać.
Telewizor stary. Choinka. Tu mamy buty, nawet mamy szpilki na nie mój rozmiar. Tu mamy kurtki. Tu mamy jakieś rzeczy na święta. Choinka i takie rzeczy.
Klaudia, panda jest trochę brudna.
No i dobra, teraz możemy na następnym filmiku nam, na następnym filmiku wam się pokażemy, tylko twarz zakryjemy niestety, żeby na was nie było widać. Więc papatki.